No cześć. Normalnie myślisz sobie, co dzisiaj gramy? A ja ci już odpowiadam. Divinity dwa Ego Draconis i wszystko jest jasne. Zresztą hopie, widziałeś tytuł, widziałeś miniaturę, to po co się zastanawiasz? To jest niepoważne. Dobra, pogadamy z Folo, bo jakiś wykrzyknik nad jego głową coś mi sugeruje.
Please listen.
Pogromco, wysłuchaj mnie, koniecznie potrzebuję pomocy, bo widzisz, chodzi o moje świnie. Co się stało ze świniami?
The new order
Nowy porządek zarekwirował trzy, ale to moje pupilki nie są do jedzenia.
never intended to be.
Wystarczy, postaram się ocalić swoje prosiaki. Niech cię błogosławi, boski błogosławi. Świnie są jeszcze na farmie Jacksona. Szepnij mojemu Kevinowi na ucho pączek, <laughs> to uciekną w bezpieczne miejsce. Czytanie umysłu.
Bessie.
Bo Bessie, moja biedna świnka, była za młoda, żeby umierać.
She was too
Andel, co ty masz? Pewnie tylko jedzenie. No, tak jak można było się domyślić. Smoczy pazur, jakieś zioła.
young to die, my Bessie.
Koniec. Robimy tak, uratujemy ją biedną świnkę. Tutaj mamy kowala. Mogę coś ci zakosić, wariacie? Chyba niekoniecznie. Porozmawiamy.
Lord, not another
Dobry panie, tylko nie następny pogromca. Przestańcie mnie gnębić, bo nie skończę.
Never be able to.
Czyżbyś nie przepa- czyby, czyżbyśmy nie przepadali za pogromcami? Ja dla mnie to banda mokosów zakochanych w bajkach dla dorosłych.
Soldier, nothing more.
Mm. Przypomnij mi, żeby, się, żeby cię nie ratować, kiedy zaatakuje smok. Ta, a świnie Fola zaczną latać. Mogę zerknąć na twoje towary? Chyba tak.
I guess.
E, tutaj zupełnie neutralny stosunek dla mnie. Tarcze, łuki, miecze, zbroje. Fajnie, fajnie. O, no, ja pierdzielę, złota, złoty item. Hop. Kowal ma złoty item, to coś nietypowego. Ile to kosztuje? tysiąc pięćset. To nawet nie jest takie drogie. Nagolenniki strażników Rivellonu. Wskaźnik pancerza w walce wręcz plus jeden, dystansowo plus jeden, wartość pancerza w walce magicznej i duchowe siły plus jeden. Aura zemsty. czternaście procent szans na automatyczny odwet tych, którzy cię zranili z zadaniem dwudziestu sześciu procent obrażeń poniesionych przez ciebie. Linia życia zwiększa twoje P W o dziesięć. I można mieć cały secik. Zbroja, nagolenniki, młot bojowy. Ale co mi to wtedy daje? Ty masz może ten młot bojowy tego? Nie masz. Co? Raniąca, normalna, lekka, żelazna buława zagłady. <laughs> Piękne są te nazwy, jak są generowane po prostu od statystyk. No i tak jak ten mój lisi kapłański magiczny łuk. Miażdżąca, normalna, lekka, żelazna buława rzezi. <laughs> Jestem... A to jest piękne. W ogóle mamy niebieski item na start wydrobiliśmy. Rycerz opiekun. I to też od setu, a nie. A nie, po prostu złota. Hmm. Ciekawe. Bohaterski. Zielone to bohaterski. No nieźle. A nie, poczekajcie, bohaterski. Magiczny. To znaczy bohaterski w tej sytuacji. To lepsze od takiego jasnozielonego? Nie wiem. Biały jest niezwykły. W tej grze nie ma zwykłych przedmiotów. Już nawet białe są niezwykłe. To też bohaterski.
No nieważne, ja jeszcze w myślach ci przeczytam.
Another disturbance.
Czytanie umysłu. Dużo. Derek właśnie mnie cenę. Chyba zgubiłem klucz do piwnicy, kiedy widziałem się z Daną w oborze Tima.
I lost my cellar key last time I saw Dana in Tim's barn.
Ale nic to, było warto. O, co tu się za zdrady dzieją?
Bye.
Oborze Tima. Klucz do piwnicy. Mhm. Fajnie jest to czytanie w myślach. Fajnie, że jeśli zainwestujesz, to naprawdę idzie dużo wyciągnąć. Nie zawsze, ale dość często. Cześć, to jest Tim? Polo. Nie, to, to złą oborę sprawdzą. Eee, coś chciałem sprawdzić. Coś, co mnie teraz zanurtowało. Bo ja tak jakby nie tracę tego expa, z tego co widzę. Czy ja mam jakiś... A, niedobór! To tak działa, że nie tracę expa, tylko... Patrz, ja mam większy niedobór doświadczenia niż mam doświadczenia. Jesteś zupełnym żółtodziobem. Eee, I mlekowąsem. Nie wiesz, którym końcem sztyletu celować we wroga. I wydaje ci się, że trzymanie kciuków to zaklęcie ochronę. Musisz się nauczyć. No dobrze. Mogę tu wejść? Mogę. Do domu Derka. To jest dom Kowala, więc może coś ciekawego tu znajdziemy. Udko kurczaka na pewno. Jakieś zioło i trochę złota. Spoczko. Muszę patrzeć, że jak skrzynia jest pusta, to udało się otworzyć zamek. No i właśnie, wariaty. Właśnie na tego się rozdaje. Puste. A tutaj nie jest puste. Puste. Coś tu widziałem do wzięcia? Dębowe łzy. Co?
Another one to add to the collection. Another one to add to the collection.
No jest piwnica, do której klucza nie mamy. Ale wiemy, gdzie go znaleźć. Dobrze. Jak spotkasz mężczyznę imieniem Damian, uciekaj. Pamiętam, że jak byłem małym dzieciakiem i czytałem tę, tą poradę, bałem się, że kiedyś go spotkam i rzeczywiście będę musiał wiedzieć, wiać. A to nie zupełnie tak działa.
Hey there, Dragon Slayer.
Czołem pogromco smoków, jestem Richard z Alerotu.
I'm Richard. Care to make some extra?
Jak ci się widzi mały zarobek na boku? Mm, widziałeś w okolicy smoka?
Last dragon was dispatched well before my time and nowhere near Broken Valley.
Ostatni smok zginął wiele lat przed moimi narodzinami. Do tego z dala od złamanej dyni. Wątpię, żeby, ktokolwiek, żeby kiedykolwiek zawitał tu smoczy rycerz.
I doubt a Dragon Knight will turn up here.
Zarobek na boku, powiadasz?
I specialize in tracking down and obviously there are plenty of the little bastards around.
Specjalizuję się w tropieniu i tępieniu goblinów. Pełno tu tego tałatajstwa, więc zapłacę ci za każde goblinie serce, jeśli mi dostarczysz.
So I'll pay you for every goblin heart.
Ubijanie goblinów za pieniądze? Wchodzę w to.
That's the spirit.
I tak trzymać. Przynieś mi serce, nie pożałuję ci grosza.
Bring me the hearts.
Czytanie umysłu czterysta. Aż ci wieśniacy są łatwowierci.
These peasants
Serca, które mi znoszą, są u mnie w domu warte trzy razy tyle.
three times as much back home.
Mhm.
No i tak, ja będę chciał mu sprzedawać, czy poczekać z tym Alerotem? Chyba będę mu sprzedawać, bo nie wiem, czy ja trafię do tej lokacji, o której mówił.
My, my, a real dragon slayer. It's an honor. Just five more hours over.
Jeszcze pięć godzin kończę dyżur. Tak trzymać, żołnierzu.
Will do, Slayer.
Tak jest pogromca, ale się cieszy dziewczyna. Ja bym znalazł obory Tima. Poczekajcie, bo to są koszary chyba, co? A w koszarach na pewno znajdziemy jakieś fajne itemki. Na sto procent. Wiem, że jakiś pas będzie pod którymś spryczy.
The door won't open.
Ja nie otworzę bez klucza. Słuchajcie, to jest młyn, a nie koszary. Może koszary w młynie są. Linda. Puste, puste. Chleb. No to bierzemy chleb, chłopie.
Shiny.
Shiny. Kolejny kuźwa mutant chleb. Dobra. Co my tu mamy? Więcej chleba. Garnek z miodem. Puste. Sałata. Dużej ilości. Klucz! Klucz ukryty w sałacie. Ciekawe, że to klucz tego, do tej, tych drzwi na dole. Mam klucz! Chłop tu wygrał bank, rozbił bank. Puste, puste. To jakieś zioło? Żeńszeń. Bierzemy. Raz pięć od razu. Jakiś opal czy inny malachit. Jakiś łuk. Kunsztowny, lekki, krótki łuk. Jak kunsztowny, to może i coś warty. Legendarny łuk rzezi to jest, chłopie. I to na mój poziom. Ja to chcę. Załóż. Chłop co bank rozbił, co? Jeszcze raz, jakie to ma statystyki? Obrażenia w walce dystansowej dwa do siedmiu, szansa na trafienie krytycznego, plus dwa szybki refleks, plus jeden zręczność. Szybki refleks to jakaś umiejętność? Zaraz, a nie ma umiejętności walki łukiem? Czy to będzie jako dwuręczna? Miecz dwuręczny. Obciążenie, to też ważna sprawa. To jest tak jakby siła łowcy, to jest innymi słowy. Aha, okej. Panie ducha przyzwanie nieumarłego. Czym jest szybki refleks? A, tutaj! Ilość obrażeń zadawanych przeciwnikowi przy trafieniu krytycznym. Rozumiem. Rozumiem. Wybaczcie. Musiałem po prostu ogarnąć temat. Tu jakie rzeczy, chłopie, ty.
Tłustosz, a to też jakaś roślina. To ja nie wiem, czy my tu zaraz nie na śmierci narazimy.
Shiny.
What are you doing in this cellar?
Habana Jabar, czytanie umysłu. Dziwny z tego Buada człowiek.
What?
Kto przy zdrowych zmysłach zapieczętowałby magazyn hasłem Illuminatus?
Chooses the word Illuminatus as a storage password.
Fajne hasło, dobrze.
You're not
Ludzie, durne dwunogi. Czego tu szukasz? Chyba Bałdowi musiało się przysnąć.
that
Kim jest Buad? To mężczyzna z góry, nie jest młynarzem lecz alchemikiem.
not as good as I.
Nie może się jednak równać ze mną, Abba Najabarem, najstarszym alchemikiem Rivellonu.
Yaba. I stay here ground.
Ukorzeniłem się tutaj w podziemiach, dogląda mnie Buad, który przybył tu około, przed około siedemdziesięcioma laty.
Came here some seventy years ago. Pretend
Udaje piekarza, lecz potajemnie poznaje ze mną moce roślin i żywiołów.
he and I explore the powers of plants and the elements.
U. Dlaczego Buad każe mówić do siebie Upton? Chodzi o jakiś kontrakt na jego głowę. Jego musisz zapytać. Chętnie skorzystam z twojej wiedzy alchemicznej. Nie masz przepisów na eliksiry. Z pewnością... Aha, to tak działa. Trąbka tajemnicy. No dobra, to jakiegoś alchemika tu mamy.
Ah.
Jak to się stało, że wyrosłeś w takiej małej jaskini? Właściwie to wywodzę się z bardzo daleka, z miejsca zwanego Mrocznym Lasem. Od Wielkiej Wojny minęło wiele czasu, więc nie wiem, czy wciąż jeszcze istnieje.
Not even be there anymore. He fought
Zanim tutaj przybyłem, Buad wziął jedną z moich gałęzi i zasadził je za pomocą magii. W ten sposób wyrosło nowe drzewo.
magically cultivated.
I tak oto jestem tutaj.
Here I stand.
Jako i być może w tamtym zapomnianym lesie po dwakroć żywy lub raz martwy.
There is something.
Aczkolwiek drugi ja jestem jakby inny. Pamiętam, że wcześniej więcej zrzędziłem.
Remember,
Pewnie dlatego, że w tej nieszczęsnej puszczy ciągle padało.
probably because it farewell.
Żegnaj. Dobra, czy będziemy mogli tutaj sobie normalnie alchemiczne rzeczy robić, jak będziemy mieli jakieś przepisy, a nie mamy teraz. Czy jakaś roślinka? Tłustosz możemy wziąć. Skrzynia pusta, beczka nie pusta. Jakaś roślinka, jakaś roślinka. Coś schowany za tobą. Beczka, skrzynia pusta. O, jakaś tam jest jakiś kufer fajny. Fajnie. No dobra. Wiaderka i skrzynia zablokowana. Będzie trzeba się rozwijać w otwieraniu zamków zdecydowanie. Tędy nie przejdę. Nieźle. Do zapamiętania bardzo. Teraz pogadajmy z tym młynarzem oszukistą. Czy coś z niego wyciągniemy? Jeszcze jego magazyn trzeba z, z tego zamknięty na hasło Illuminatus znaleźć. Skoro mamy taką informację.
Się zastanawiam, czy ten łuk wymienimy na trzecim poziomie na ten? Będzie miał obrażenie od magii w sumie i daje nam punkt wytrzymałości, więc może... A, jeszcze ten licz może być. Rzeźnik zwiększa obrażenie zabrane przez twoje trafienie krytyczne o jeden punkt. No niewiele, zobaczymy. A jest duża szansa, że sprzedamy ten łuk i weźmiemy ten... Ten magiczny, bo ja chcę magiem bardziej. Balado Jaku, <laughs> Jacku Młynarzu. Linda.
Welcome to our town, Slayer.
Witaj w naszym miasteczku, jestem Linda, córka młynarza.
I'm Linda, the village.
Zdanie umysłu.
Why did I have to lose my coin purse in the chapel?
Och, musiała mi ta sakiewka wypaść w kaplicy, w kaplicy. Dobrze. Mam nadzieję, że uda mi się tam zakraść, zanim ojciec Dominik zabierze ją na datki.
I just hope I can sneak back in before Father Dominic collects it.
Pracujesz tutaj z ojcem? Tak, zgadza się. Tyle, że mlejem ziarna zajmuje się głównie on.
I usually
Ja jak zwykle przynoszę z gospodarstwa Jacksona, oczywiście pod ochroną straży. Trochę też mutna, ale Pajowi i Quincy'emu najwyraźniej nie przeszkadza.
in mind. Enjoy.
Zbiera się Linda. Znaczy, wydaje mi się, że na upartego i oszukistę trochę mógłbym zapisywać grę przed każdym czytaniem umysłu i wczytywać, ale zrobimy to jak na to przystało. Czyli czytamy umysł i jeśli tam nie ma nic ciekawego, to się z tym godzimy. Bez takiego, wiecie, oszukiwania trochę, bo, bo to byłoby słabe. Młynarz Upton, który nie jest młynarzem i nazywa się Upton. Skrzynia, którą możemy otworzyć. Magiczne, lekkie nagoniki bojowe łucznika strażnika. Małe pudełko.
Another one to add to the collection.
Dobre rzeczy wpadły. Jabłuszka sobie pozbieram. Gadajmy z Uptonem.
Yes,
Tak, czym stary młynarz może ci służyć?
Can do for you.
Miło cię znów widzieć, panie Upton, czy raczej Baud. Cii, kto ci o tym powiedział? Drzewo, prawda? Przeklęty, gadatliwy kawał spróchniałego drewna. Dlaczego ukrywasz własną tożsamość? Tak się niefortunnie złożyło, że jestem ofiarą polowania. Polują na mnie zabójcy. Dlaczego? Ktoś cię nakrył w stogu Siana z córką szlachcica? Niestety nic z tych rzeczy. Przynajmniej wtedy wiedziałbym, że było to warte poświęcenia. Wiele lat temu byłem znanym alchemikiem w mieście Veridi, Verdistis. Pewnego dnia zwrócił się do mnie członek gildii asasynów. Rozkazał mi uleczyć chorego zabójcę. Próbowałem, ale dodałem mu do herbaty niewłaściwe ziele i pacjent zmarł. Gildia poprzysięgła zemstę. Pierzchłem tutaj, ale chyba w końcu wpadli na mój trop.
Finally tricked.
Nie ma, nie martw się, zajmę się tchórzliwymi madziorami. Tak? To wielce uprzejme z twojej strony, ale nie wiem, czy podołasz. Mam przeczucie, że mnie obserwują, więc w nocy zamykam młyn i modlę się o przetrwanie. Nawet teraz wolałbym pozostać znany jako Upton. Tak by było lepiej dla dobrych mieszkańców tej wnioski, wioski. A jeśli ty, pogromco, znajdziesz sobie odwagę, by pokonać tych wynajętych morderców, to cię hojnie wynagrodzę.
You'll be able to find those assassins.
Eee... Czytanie umysłu. Nie powinienem więcej chować klucza w kotle.
I key in that kettle.
Ostatnim razem mało nie udławiłem się, kiedy Linda <laughs> zrobiła zupę. Handel. Jeszcze nie ma do mnie sympatii, ale ma mikstur też bardzo dużo. Nie, bardzo dużo to nie, ja ma jedną. Ja jestem pijany.
Last time Linda made soup, and I'll try to stay alive.
No dobrze. Jeszcze ciekawego to jest do wzięcia? Chyba nie, chyba wszystko zgarnęliśmy. Trzeba będzie znaleźć później. Co jest?
Oh, hello again, Slayer.
Wiem o Bałcie i wesołej gromadzie zabójców. Powiesz mi o nich coś więcej? Wiesz? Mój ojciec ci to wyznał? Tak się cieszę, że to uczynił. Pogromca z pewnością nam pomoże. Ale nie wiem, co miałabym ci powiedzieć. Zabójcy mogli się tu kręcić, ale my rzadko kiedy wścibiamy nos na zewnątrz. Może inni mieszkańcy wioski coś widzieli, jeśli wychodzili nocą z domów. Wiem, że ksiądz Ramon, Romon, lubi spacery w świetle księżyca, a żona Fola Rose miewa czasami problemy z zaśnięciem. Kapitan Rodney też często pracuje do późna. Przepraszam, że nic więcej nie wiem. Pogromco, proszę zajmij się tą sprawą, dobrze? Bardzo mi zależy na zdrowiu ojca. Dobrze, spokojnie. Jak jest questik, ja bym nie zrobił. Miła pani. Nie ma takiej opcji.
Swing those swords, maggots! Faster! Swing them harder!
Ale koszary gdzie są? A, koszary są w tej wieży chyba. A ty kim jesteś, wariacie?
Can I interest you in some fine American wine?
Kupiec Lamot.
Welcome, traveller.
Czytanie umysłu. Lamot właśnie obniżył ceny. Ech, teraz idzie gorzej niż ślimakowi wycieczka na morze.
Slower than an octogenarian slug.
Yy. Pokaż mi, co, co tam masz.
Only quality
Lamot czci ziemię, po której stąpasz, więc czemu tego nie wykorzystać? No właśnie, sprzedajmy może pierwszą buławę od Albryka, bo nie potrzebujemy. Skąd ja mam? Skąd ja mam takie rzeczy? Znaczy to to wiem, ale tego nie zauważyłem, kiedy zdobyłem. Yy, może jakieś fajne pierścienie, amulety. Dziesiąty poziom, ja pierdzielę. Drogie rzeczy. Ja bym ci sprzedał na pewno szmaragd. Nie, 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 anuluj. Książki może nie. Jadu, judu kamień? Ruda. Poczekajcie, a to, to, to jest klejnot. Do not translate. Nie wiem, czy to się nie przydaje później do czegoś, więc może ja głupio zrobiłem, że sprzedałem, ale dobra. Załóżmy, że nic nie straciłem. Mam jakiś nowy hełm ninja jakiegoś. Yy, dystansowość tutaj mi daje. Też jest bohaterskie. Siły duchowe, wartość pancerza w walce magicznej, wartość pancerza w walce z ochrona magiczna. Hmm. No nie, ten jest... A nie, poczekajcie, co ja gadam. Stracę dużo, jak to założę. Nie mogę tego założyć. No, to i głównie zyskuję. Oprócz odporności na magię, to same zyski. To do sprzedaży idzie. Fajnie, że tylko zaznaczam to i wszystkie statystyki widzę. Nie muszę się mocno zastanawiać nad tym. Lubię to. Lubię to. Naprawdę to lubię, więc jestem zadowolony. Fajnie to wygląda. Dobrze, mamy koszary i tutaj mam nadzieję na jakiś w ogóle fajny, fantastyczny loot. Nie mam otwierania zamków na takim poziomie, szkoda. A na to? Też nie. Poradnik przetrwania wśród trolli. Mhm.
Jakaś szkatuła to jest. I dziesięć sztuk złota, eliksir many, fajnie. Nazwa rewitalizacja kojarzy mi się bardziej jednak ze zdrowiem. Opuść obóz bandytów? Co jest w ogóle ty?
Another one to add to the collection.
A gdzie ja jestem w tym momencie? No strażnicy.
Good to see you've arrived safely, Commander Road.
Thank you.
To niezły obóz bandytów.
How are things here?
As well as can be expected after The following menace.
Poszukiwani. Poszukiwani następujący utrapieńcy.
Claim your reward from Captain Rodney.
Jeśli uda ci się kogoś z nich zabić, zgłoś się po nagrodę do, do kapitana Rudnieja. Hjalmar, koszmar spalonej kaplicy, niebezpieczny obserwator.
Bring his mask as proof.
Maskę. Halor, mieszkaniec jaskini Ploga, pierścień.
Bring his ring. Bring his staff as proof.
Kostur, żmija, miecz, jagon, jego naszyjnik.
Bring his sword. Bring his necklace. You walk away.
Odchodzisz. Bierzemy wszystkie zadania oczywiście. Puste, puste, puste. Pod którymś z łóżek powinien być pas. Skrzynia pusta, tutaj jakaś wspomnienia strażnika. Prace trwają, jakieś jedzonko.
Shiny.
Pamiętnik kina. Skrzynia zablokowana, ale jesteśmy w stanie ją otworzyć. Chleb. Skrzynia. Mówił, że pod pryczą zostawił pas. Prycza? Ale nie, no prycza to w sumie... Znaczy chyba tak się mówi na łóżko też, ale prycza takie bardziej łóżka zawieszone, wiecie. Ale zaraz zobaczymy. Zobaczmy ten pamiętnik, tak kilka książek, co znaleźliśmy. Wspomnienia strażnika. A niech mnie, ten Piwi to prawdziwy wrzód na tyłku. Razem z chłopakami graliśmy w rzuć kurczakiem w trole z dalszej części doliny. Kiedy przyszła kolej, kolej na piwa, zrobił się blady jak prześcieradło i zaczął gulgotać jak indyk. Chłopcy mu tego nie odpuścili i zaczęli tańcować wokół niego jak szalone kurczaki. Zabawa była, że boki zrywa. Zaśpiewał, jakby się paliło. Żal mi biedaka, który ma z nim służbę. Kto by chciał mieć na głowie strachajłę Piweja? Wystarczy dachnąć koło niego jak kura, a prawie wskakuje ze skóry. Koko kocha. Dziwna sprawa. Ostatnio w Złamanej Dolinie dzieją się dziwne rzeczy, na przykład odkrycie tej niesamowitej, podobnej do świątyni budowli w kopalni, nie mówiąc już o smoku, którego podobno widziało tu kilka osób. Może tylko dziwny zbieg okoliczności, ale wydaje mi się, że wydarzenia mogą być w jakiś sposób powiązane.
A warm welcome to you, Slayer.
Serdecznie pozdrawiania, pogromco.
I am Rodney, captain of the guard.
Jestem kapitan Rodney, kapitan, jestem Rodney, kapitan straży. Czytanie umysłu.
Join the guard.
Zaciągnij się do straży, mówili, zwiedź cały świat, odpowiadali. A jedyne co zwiedzam to cztery kąty, koszar i zachmarki biurokracji, zakamarki biurokracji.
I see nothing bad folk and the administrative papers they keep.
Eee... Podobno lubicie pracować do późna. Zauważyliście na ulicach coś nietypowego?
Strange.
Nietypowego, powiadasz? Nie, nie wydaje mi się.
I usually the odd guard stumbling home drunk, <laughs> but that's about it.
Zdarza mi się tylko przyłapać jakiegoś pijanego wartownika i nic poza tym. Co możesz powiedzieć o pojawieniu się smoka?
Some farmers complain about dead stock, and a few of them claim to have seen a dragon fly over their During the night.
Kilku rolników skarżyło się na, na martwą trzodę, a inni ponoć widzieli w nocy smoka przelutującego nad polami. <clears throat> Mówiliście, że ponoć widzieli smoka, nie wierzycie im? Ależ wierzę, ale tutejsi rolnicy są przesadni i lubią, przesądni i lubią bajki.
I do. But the farmers here are a suspicious lot, and they like to tell tales.
Kapitanie, czy mogę w czymś jeszcze pomóc?
The village itself has been quiet.
W samej wiosce ostatnio nic się nie działo, chociaż wciąż aktualna jest sprawa siejących postrach rabusiów.
There are always the check the wanted see which criminals unfortunately are Beware.
Rzuć okiem na listę gończe i zobacz, do kogo, kogo należałoby postawić przed obliczem sprawiedliwości.
There is a reason the
Dobra, kapitanie, muszę się zbierać, nara. Palmer. Opuść obóz bandytów. Jakieś tłumaczenia po prostu nie, nie siadło jak należy.
Good to see you've arrived.
Louis.
Welcome, Dragonslayer.
Witaj, pogromco.
If your duties do not keep you might me out.
Czy zechcesz mnie wspomóc w pewnej sprawie? Jeśli obowiązki ci nie naglą? Czytanie umysłu. Jeśli złapię tych bandziorów, to na pewno zrobią mnie kapitanem.
If I catch those bandits, I'm sure to make captain.
Co mam zrobić? Zawsze chętnie podejmuję się dodatkowej pracy. Kapitalnie.
This is the situation.
Sytuacja wygląda tak. Liczna grupa rzemi-
Sizable fleet of
rzezimieszków od kilku miesięcy atakuje karawany kupieckie.
So far, we've not been able to
Do tej pory się nie udało nam do tej pory nie udało się nam namierzyć ich kryjówki.
out
Niedawno pojmaliśmy jednak jednego z nich.
Neither threats nor torture can convince him to
Niestety ani groźbami, ani torturami nie byliśmy w stanie nakłonić go do wyjawienia potrzebnych wam, nam informacji. Musimy go podejść inaczej.
I want you to help him escape.
Chcę zaangażować jego ucieczkę. Zapowiada się nie lada wyzwanie.
A gamble, but I'm convinced all you have to do is go to the burnt-out chapel down the valley.
To ryzykowne, ale jestem pewien, że się uda. Musisz się udać do, do spalonej kapliczki w dolinie, tam znajdziesz ukryty przełącznik, który otworzy tunel prowadzący do jego celi.
There you'll find it. He's put in that cell for a reason.
Wsadziliśmy go do tej celi nie bez powodów.
It gives access to an old and complex escape route dug by the
Można się z niej wydostać, można się z niej dostać do starego i skomplikowanego tunelu, wykopanego przed wieloma laty przez miejscowych żołnierzy.
Getting this bandit out will surely earn his trust.
Jeśli wyciągniesz bandytę, na pewno zyskasz jego zaufanie.
After the escape, hear him out, convince him to join the hive.
Wysłuchaj, co będzie miał do powiedzenia i przekonaj go, że chcesz się przyłączyć do grasantów. Resztę nie muszę chyba tłumaczyć.
The rest is self-explanatory.
To mi się poda, wchodzę.
Fantastic.
Fantastycznie, powodzenia. No ciekawy questik, ciekawe. Yy, Tam dziennik poszukiwaczy.
This is a restricted area, Slayer.
Czytanie umysłu.
In a
W celi czy na wolności tutaj w sumie bez różnicy. Chcę tylko odwiedzić więźnia. Pogromcy nigdzie nie broni się wstępu. Zrozumiano? Ech, tak oczywiście. No i co, pajacu? Czy jest sens gadać z tymi ludźmi?
No, I'm not telling you anything.
Nic ci nie powiem. tysiąc pięćdziesiąt? Wow.
Luckily, these New Order types bats spot the entrance at the left of the mine.
Na szczęście te typki z nowego porządku są ślepe jak krety, skoro przeoczyli wejście na lewo od kopalni.
But Jagon will skin me alive if I
A Jegon tym tępym ostrzem obdarzy mnie ze skóry, jeśli im powiem, że hasło brzmi burak. Nieźle. To co, masz agorafobię? Czy jesteś tu z innych powodów? Zostaw mnie w spokoju.
Just leave me alone.
Dobra. Mam jakieś ważne informacje. Tylko tysiąc pięćdziesiąt expo musiałem na to wrzucić. Mam nadzieję, że się opłaci. No dobra, ale to nie są chyba koszary w tej sytuacji. Chociaż wyglądały jak koszary, zdecydowanie. Dobra, zajrzyjmy do kaplicy, bo tam jest sakiewka jakaś na ziemi. A wieśniaczka zgubiła.
Et altere Dei, ad Deum qui latificat juventutem meam, judicar me, Deus causa meam de gente non sancta.
Długość śpi normalnie. Mary i Mark.
Domine, iniquo et doloso erue me.
Another one to add to the collection.
Misereatur tui omnipotens
Starożytne metody leczenia kryształami, część pierwsza. Mhm.
peccates
Lewiska na przyrodzone Romona. I tutaj jest sakiewka, tak? Tak, za złotem Lindy.
aeternam, indulgent
A jak dana sakiewka? Ja bym chciał złoto z niej. Czy to mi po prostu zwiększyło ilość złota?
This purse has the name Linda embroidered on it. You keep it safe and sound.
Dobra, czy ja mogę po prostu oddać tę sakiewkę?
I can't move this.
etiam, Domine,
Oddajmy. Może coś dostanę ciekawszego w zamian. To z reguły tak może nie działa. A Linda to była kto? Nawet nie pamiętam, mam tu jakiś quest do oddania dla ciebie?
You're back. The
Widz- powiedz ojcze, czy widziałeś w dolinie coś podejrzanego? Ależ skąd? A powinienem? Z pewnością zauważyłbym, gdyby działo się coś nietypowego.
May you always...
Czyli niekoniecznie. Nie wiem, Linda to była żona tego gościa? Chyba nie. Nie, Linda to była córka tego...
Anything I can do for you?
Widziałaś może w nocy coś nietypowego? Nie wiem, daj pomyśleć.
I did see some weird characters round the old mill, now that you mention it, skulking about they were.
Jeśli się dobrze zastanowić, to widziałem paru podejrzanych typów przy starym młynie. Skradali się chowając w cieniu.
I don't know what that was all about.
Nie wiem, czego tam szukali, ale słyszałem, że coś tam mamrotali pod nosem, że niby wracają do spalonej kapliczki w dolinie i tyle ich widziałem.
Aye.
Dobra, to dzięki za info, przyda się. Linda to była córka tego alchemika młynarza. To pójdziemy oddać jej sakiewkę i zobaczymy, co tam ciekawego dostanę.
Oh, hello again, Slayer.
W kaplicy leżała ta sakiewka, ma wyhaftowane imię Linda. Moja sakiewka! Och, jesteś cudowny pogromco. Cieszę się, że udało ci się ją znaleźć. Nie jesteśmy zbyt zamożni.
Room to spare.
Muszę zbierać Linda, miłego pobytu. sto punktów doświadczenia. Hmm. No niech będzie. Co to za spadki płynności animacja, się pytam.
Farma Jacksona, tajne przejście. Nieźle tajne przejście. Bus bandytów. No dobrze. No dobra, dzieciaki. No to teraz w następnym odcinku pójdziemy eksplorować świat, robić quesciki, ale na dzisiaj kończę. Wam dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Pamiętajcie, stay sexy, stay beautiful, stay smart. Rozwijajcie się, bądźcie ambitni, czytajcie dobre książki, oglądajcie dobre filmy i grajcie w świetne gry, wyciągajcie esencję, stawajcie się mądrymi ludźmi. Nie dajcie się wciągnąć w polityczne gierki. Nie jesteście po lewej ani po prawej stronie. Nawet jeśli tak uważacie, to pamiętajcie, że wasze zdanie może się jeszcze zmienić, możecie się rozwijać, możecie mieć po części z prawej, lewej strony, ale nie dajcie się wciągnąć w polityczne gierki. Ktoś, kto nie myśli tak jak wy, nie musi być gorszy, a wy go tak nie postrzegajcie. Trzymajcie się. Pa!